Dlaczego powinniśmy pamiętać o naszych prawach w trakcie dokonywania zakupów? Kto pomoże nam bronić naszych praw? Czy musimy być uważni w trakcie kupowania? Na co zwrócić uwagę w trakcie zakupów online? Na te i inne pytania znajdziecie Państwo odpowiedź w tym filmie. Państwo winno chronić swoich obywateli także w momencie, gdy dokonują zakupu produktu czy też usługi. W jaki sposób może to realizować? Podstawą prawną do ochrony interesów konsumentów w Polsce jest ustawa o prawach konsumenta z dnia 30 maja 2014 roku z późniejszymi zmianami, a także dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie praw konsumentów z dnia 25 października 2011 roku. W Polsce prawa konsumentów są chronione przez kilka instytucji i organów, które działają na rzecz ochrony praw i interesów konsumentów. Należą do nich Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Rzecznik Praw Konsumenta, stowarzyszenia i organizacje konsumenckie oraz sądy i organy sądowe. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów jest głównym organem administracji rządowej odpowiedzialnym za ochronę konkurencji oraz praw konsumentów. UOKiK zajmuje się m.in. rozpatrywaniem skarg konsumentów dotyczących naruszeń prawnych ze strony przedsiębiorców. Rzecznik Praw Konsumenta ma za zadanie bronić praw i interesów konsumentów, także poprzez udzielanie porad i informacji z tego zakresu. Mamy w Polsce miejskich, powiatowych rzeczników praw konsumentów, którzy mogą również występować w sądach w imieniu poszkodowanych. Stowarzyszenia i organizacje konsumenckie działają na rzecz ochrony konsumentów, na przykład wspierając polubowne rozwiązywanie spraw spornych. Ostatnią grupą instytucji broniących praw konsumentów są sądy i organy sądowe, które stanowią ostateczną instancję w rozwiązywaniu sporów konsumentów z przedsiębiorstwami. Nie tylko organy państwowe czy też przepisy mają na celu ochronę praw konsumentów. Także sam nabywca może poprzez zachowanie ostrożności i uważności obronić się przed nieuczciwymi praktykami producentów i sprzedawców.
Pierwszym krokiem świadomego konsumenta jest zidentyfikowanie, czy towar, który zamierza nabyć, na pewno spełnia jego wymagania. Jest to szczególnie istotne w zakupach online, gdzie powinniśmy rozpoczynać analizę oferty sprzedawcy od dokładnego przeczytania opisu produktu. Drugim krokiem jest sprawdzenie ceny. W chwili obecnej sprzedawcy mają obowiązek podawać obok ceny produktu cenę jednostkową produktu, np. cenę przeliczoną na jedno opakowanie przy opakowaniach zbiorczych, cenę odniesioną do miary produktu, np. cenę 1 kilograma produktu czy też 1 metra. Dodatkowo, jeśli dany produkt ma w danej chwili cenę obniżoną, to sprzedawca jest zobowiązany wskazać najniższą cenę danego produktu z ostatnich 30 dni. Ma to zapobiegać sztucznym promocjom cenowym, które polegały najpierw na podniesieniu ceny produktu, a następnie obniżeniu jej do poziomu wskazującemu klientowi, iż jest to bardzo atrakcyjna oferta. Oprócz ceny ważnym jest określenie sposobu płatności za towar. W tym momencie często otrzymujemy propozycje płatności ratalnych przy większych zakupach. Również w tym miejscu powinniśmy bardzo dokładnie przeczytać warunki udzielenia i spłacenia ewentualnego kredytu, a także zidentyfikować, kto go udziela: sprzedawca czy instytucja zewnętrzna. Jeśli dokonujemy zakupu przez internet, musimy wybrać sposób dostarczenia towaru do nas. Sprawdzajmy dokładnie ceny poszczególnych rodzajów transportu. Również jego ubezpieczenie. Śledźmy drogę towaru, by w razie nieprawidłowości zareagować. Istotnym momentem wybrania dostawcy konkretnego towaru lub usługi jest zawsze sprawdzenie jego wiarygodności. Platformy zakupowe proponują nam polecenia i oceny innych klientów. Czytajmy je tym uważniej, im większe znaczenie ma dla nas kupowany towar. Także na etapie zakupu produktów winniśmy sprawdzić, w jaki sposób możemy odstąpić od zakupu, zrezygnować z towaru lub usługi. Ile czasu na to mamy? Zgodnie z prawem na odstąpienie od umowy zawartej poprzez internet lub telemarketing mamy 14 dni. Sprzedawca ma obowiązek wskazać nam sposób zwrotu towaru w sposób jasny i zrozumiały. Musimy jednak pamiętać, że jeśli towar został do nas wysłany, nikt nie zwróci nam kosztów wysyłki, jeśli oddamy towar sprzedawcy. Ostatnim elementem procesu zakupu jest reklamacja. W jaki sposób możemy reklamować zakupy i pod jakimi warunkami? Reklamacja dotyczy sytuacji, gdy zakupiony produkt jest niezgodny z umową. Kiedy mamy do czynienia z taką sytuacją? Gdy towar nie nadaje się do użytku zgodnie z przeznaczeniem. Możemy w takiej sytuacji żądać od sprzedawcy naprawy produktu lub jego wymiany. Jeśli sprzedawca, producent nie spełni tego żądania, można zwrócić się o obniżenie ceny, a w ostateczności o zwrot pieniędzy.
Odpowiedzialność przedsiębiorcy w przypadku reklamacji wynosi 2 lata od daty wydania towaru. Okres ten może być dłuższy, jeśli tak sam producent określi w warunkach gwarancji. Reklamację najlepiej składać pisemnie. Jej zawartość to opis stron umowy, czyli sprzedawcy i nabywcy, opis zakupu, data, nazwa towaru oraz opis niezgodności towaru z umową i czas jego ujawnienia. Następnie konsument winien wskazać swoje żądanie: wymianę, naprawę czy też zwrot kosztów zakupu. Wskazane jest załączenie dowodu zakupu. Na co jeszcze powinniśmy zwracać uwagę przy zakupie? Bardzo ważne jest dokładne przyjrzenie się temu, co znajduje się na metce z ceną produktu. Sprzedawca musi podać następujące informacje. Cena całkowita za produkt, opakowanie, cena jednostkowa produktu, cena za sztukę lub w przeliczeniu na jednostkę miary, cenę obecną, cenę przed obniżką, najniższą cenę z ostatnich 30 dni, wysokość VAT. Czytajmy je uważnie i porównujmy z innymi ofertami. A co, gdy podpisujemy umowę na realizację usługi lub produktu? Zadbajmy o to, by w tej umowie wymieniono dokładny opis usługi lub produktu, informacje o wykonawcy, sprzedawcy, ewentualnych pośrednikach, sposób komunikowania się stron, termin wykonania i jego uwarunkowania, sposób i termin zapłaty, sposób i warunki reklamacji, czas trwania umowy, wymagania stawiane nabywcy, np. wymagania sprzętowe przy zakupach oprogramowania. O czym jeszcze powinniśmy pamiętać? Konsument jest pod ochroną i przekłada się to na przykład na to, jaką cenę powinniśmy zapłacić w sklepie za konkretny produkt. Jeśli mamy do czynienia z różnymi cenami na półce, na czytniku, przy kasie, to klient ma prawo żądać uwzględnienia najniższej ceny. Sprzedawcy mają obowiązek wskazać cenę za produkt w sposób jednoznaczny. Jeśli ceny podawane przez sprzedawcę są różne, to możemy żądać tej najbardziej dla nas korzystnej. A jeśli sprzedawca nie chce się temu podporządkować, możemy powiadomić Państwową Inspekcję Handlową, która może odczytać to zachowanie sprzedawcy jako nieprawidłowość w informowaniu o cenie i nałożyć karę nawet 20 tysięcy złotych. Kolejnym tematem są niedozwolone zapisy w umowach. Pamiętajmy, że nie mogą one znaleźć się w umowie. A nawet jeśli na takie natrafimy, to możemy się zawsze od nich odwołać. Jednak najważniejszą gwarancją naszego bezpieczeństwa jako konsumentów jest nasza uważność i zwracanie uwagi na wszystkie dostępne nam informacje. Tylko wtedy nie będziemy tracili naszych pieniędzy.